Panie Marszałku, Pani Minister, Wysoka Izbo. Koalicja rządząca w sprawie sześciolatków przyjęła zasadę: jeśli fakty świadczą przeciwko nam, tym gorzej dla faktów. Nie przyjmujecie do wiadomości, że szkoły są nieprzygotowane, próbujecie podważać rzetelność raportu Najwyższej Izby Kontroli. Nie przyjmujecie do wiadomości również danych zawartych w raporcie Państwowej Inspekcji Sanitarnej, ba, nawet nie przyjmujecie do wiadomości Państwo informacji zawartej w raporcie Instytutu Badań Edukacyjnych działającym przy Ministerstwie Edukacji Narodowej, mówiącym o tym, że dzieci sześcioletnie na egzaminach wypadają gorzej niż dzieci, które zaczęły edukację w wieku lat 7. To, że lekceważycie od wielu lat obywateli, my tutaj w Wysokiej Izbie z bólem przyjmujemy i jakby nas to nie zaskakuje. Ale to, że arogancja władzy jest tak duża, że pozwalacie sobie również na obrażanie tych, którzy podjęli się trudu zbierania podpisów, aby zatrzymać tę pseudoreformę niszczącą polską szkołę, jest tak naprawdę oburzające. W tej dyskusji stosujecie Państwo nieuprawnione porównania, mówiąc, że w Unii Europejskiej dzieci idą do szkół jako sześciolatki. Tak, to prawda. Ja w tych szkołach byłam. Te szkoły są znakomicie przygotowane do tego, aby małe sześcioletnie dziecko, wykorzystując najefektywniejszą metodę dydaktyczną, jaką jest zabawa, wchodziło w świat nauki. Wy nie mówicie, że tam dzieci nie noszą ciężkich plecaków, nie mówicie o tym, że tam dożywianiem objęte są wszystkie dzieci. Ba, dzisiaj z waszych ław padły słowa, że oto samorządy zwracają niewykorzystane środki na dożywianie. Tak jakbyście nie wiedzieli, że samorządy, nie mając na wkład własny, zmuszone są zwrócić te środki, a tym samym część dzieci jest po prostu niedożywiona.
Proszę kończyć.
Ja chciałabym przede wszystkim panu wnioskodawcy podziękować za trud zebrania tych podpisów i powiedzieć, że Prawo i Sprawiedliwość zawsze było fanem edukacji przedszkolnej, wczesnoszkolnej i trzymamy kciuki za obywateli.
Dziękuję. I głos ma pani posłanka Józefa Hrynkiewicz, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo.